Hejo, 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 z tej strony Aleksa i witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie o poranku ze stajni na moim kanale w kolejnym stajennym vlogu, który dzisiaj będzie niesamowity, bo niosę Wam takie wspaniałe wieści. Mati tutaj robi produkcję pudełeczek jak zwykle, ale niosę Wam takie wspaniałe wieści, że normalnie słuchajcie to, Szarża urodziła, Szarża urodziła, czyli ta e, ruda, kasztanowata klaczka, która wychodziła z Dilą i z Primką e, na pastwisko, urodziła kilka dni temu e, klaczkę, źrebaczka, cudownego, słodkiego. I dzisiaj e, właściciele chcą spróbować połączyć już je ze stadem, czyli z Dilą i z Primką. Eee, I ja wam to wszystko nagram i zobaczymy, jak będzie i w ogóle i Dila, i znaczy i Prima będzie miała w końcu koleżankę do zabawy. Także ja się jaram niesamowicie, wszystko wam nagram, poznacie źrebaczka, yy, ma na imię Szabla. No, także już właśnie przyjechała, przyjechała yy, trenerka yy, i ich i będziemy je teraz powoli, ze spokojem razem puszczać. Zobaczymy, czy żaden koń nie będzie w stosunku do siebie agresywny, także wszystko ze spokojem. No i zapraszam Was do poznania Szabli. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. No co tam, Szarżunie? Ale baby, ona jest dwa razy mniejsza od Primy, jak się urodziła.
Cześć. Cześć. Ojoj.
<laughs> I bryka zawsze, jak się ją łapie tu. Przesłodka.
Halo? Gdzie ja jestem? Mamo? Pła... Mamo? Mamo, wracaj! Mamo!
Boże, ile ty masz tych koni?
Muszę trzymać.
Idziemy na powitanie.
Hej, co to za kurdupel?
Prima. Nie idź jeszcze. No, źrebaczek, no tak. Taki jak ty.
A na pewno taki jak ona. No.
No trochę mniejszy.
Wielkie poruszenie w stadzie. Tak, e, ale Szarża nie chce podejść do nas bliżej, więc czekamy, aż się oswoi. I wszystkie konie dookoła patrzą, nie? Tak jak było rok temu z Primą.
Mamo, a gdzie my jesteśmy? Czemu się wszyscy na mnie patrzą?
O, Jezu, Prima by się w życiu pod spodem nie zmieściła, <laughs> jak się urodziła.
Przepraszam, a czy mogę pobawić się z szablą? Halo, proszę pani.
Powiedz cześć.
Tato, nie rób wstydu. O, hejka. Nie możesz. Dobra, już sobie idę.
Przepraszam, proszę pani, a mogę się z nią pobawić? Mamo, spytaj się, czy mogę się z nią pobawić.
Zawsze liwo.
Boże, co ona robi? Dostaniesz kopniaka.
No jest, cała jest to.
Ale Primka ją czyta, nie? Ona sobie tego...
Patrzcie te konie!
Prima? Dostaniesz kopniaka.
Ej, pobawisz się ze mną? Hej, jestem Prima. Pobaw się ze mną, proszę. No ej. Ej, poczekaj, czekaj. No ej, no czekaj, bawmy się, no. Halo, szabla, ej, szabla! Pobiegaj ze mną, no. To pobiegajmy, szybko, szybko. Ej, a mogę też trochę mleczka? Jezu, dobra, już sobie idę.
No tak, dobra ciocia będzie z ciebie.
Co idzie do niej? O!
Nie pozwalasz jej?
A ja robię kroczki do Primy sama.
No.
Patrz to!
Ojej! Prima, bądź grzeczna.
Prima!
Ona nie ma cycka, nie szukaj tam.
O nie, nie kop. Ojej.
O kurwa! Jezu, jak biegnie za Primą, Boże!
Ej, może ją złapię? Nie?
Wuja, a czemu szabla nie chce się bawić?
<laughs> Prima się chowa za Patrykiem. <laughs>
Powiedz cześć. Cześć.
A czemu to takie małe? Ni to koń, ni to kucyk może pić mleczko?
<laughs> Szneki wali, nie?
O, o, będzie buzi.
Cześć, jestem Primka.
Ojojku.
Jak ładnie pokazuje.
Ojoj. No, także jesteśmy już po, jesteśmy po pierwszym zapoznaniu. Dila, co teraz Prima robi? Łazi za Dilą. No i tak, co teraz codziennie będziemy tak je, wiecie, wypuszczać jeszcze z asekuracją i tak dalej. Ale w ogóle pomysł jest taki, żeby szarża, y, szabla, czyli ta młoda i Prima w ogóle razem wychodziły, y, miały swój padok i wtedy też Prima da już spokój Dili i, i ten, no a Dila po prostu zostanie z Epiką i to już też będzie taki krok naprzód. E, także myślę, że to będzie mega spoko, jak one będą razem. Prima będzie miała w końcu dziecko do zabawy, <laughs> źrebaczka, bo ona tak już chciała, widzieliście sami, ale tamta mała jeszcze nie ogarnia. Także to będzie dla wszystkich najlepszy pomysł. E, i jutro będą już myśleć nad padokami, jak je podzielić i będą właśnie je tak przestawiać. Co, Dilutka? Był źrebaczek, a ty byś chciała jeszcze źrebaczka? Czy nie? Chciałabyś? No, także dajcie koniecznie znać, jak wam się młody źrebaczek y, podoba. Jest taki uroczy, taki słodki. Także ja się mega cieszę, że Prima ma w końcu koleżankę i, i wiecie, no o wiele lepiej jest to dla źrebaka, także ja się jaram mega i będę wam oczywiście nagrywać takie filmy z zapoznania, z, z pierwszych może jakichś wyścigów ich, także na pewno wszystko będziecie wiedzieć. Chodź szybko, chodź szybko, chodź szybko, chodź szybko. Boblu. <laughs> Co to był? Kto to był? Źrebaczek? O Jezus. <laughs> Ale ona jest brudna. Trzeba ją wyczyścić. Ale, ale, ale w tym tygodniu u Matiego na kanał wejdzie super film, tak? Ej, patrz, <laughs> Dila już musiała się wykulać z tego. No, wejdzie super film i Prima będzie na nim czyszczona, ale w inny sposób zobaczycie. A teraz pokaż, jak się Dila pięknie kula. Z tych emocji po prostu aż musiała się wykulać. Przypomniały jej się stare lata zeszłego roku. No i, i co? I idziemy do stajni teraz. Eee, coś sobie jeszcze porobimy. No dobra, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy tak na szybko w stajni, bo ja mam zaraz uczelnię i musimy już uciekać. Dodatkowo jest mega zimno, mega wieje, także nie chce mi się nic sensownego dzisiaj robić. Mati kończy robić pudełeczka, Primce już zrobił, jeszcze Dili. I słuchajcie, uciekamy do domu. Eee, no i co? Czekam na słoneczko i wtedy będą super filmy ze stajni, ale jak nie ma słoneczka, to wiecie, że mi się nagrywać nie chce. Buziaki, pa!